Witamy w magazynie futbolowej Ligi Szóstek FLS Weekend. Jesteśmy już prawie na półmetku sezonu jesień 2016. Za nami szósty tydzień rozgrywek. Zobaczmy, co dziś w programie.
Dziś spotkamy się z Tymoteuszem Turlejem z Wybrzeża Klatki Schodowej. Zobaczymy najładniejsze bramki i interwencje pierwszego miesiąca rozgrywek. Przedstawimy kilka statystycznych newsów oraz przedstawimy najlepszego gracza szóstego tygodnia rozgrywek. Również obejrzymy najciekawsze, najśmieszniejsze oraz najlepsze zagrania szóstej serii gier.
W takim razie przenieśmy się tym razem nie na boisko KS Nadwiślan, tylko na obiekt...
Mityczny, można powiedzieć, już w kręgach futbolowej Ligi Szóstek obiekt boisko AGH.
Tak, dokładnie. Witamy serdecznie, witamy naszego gościa. Dziś wyjazdowe studio magazynu FLS Weekend. Jest z nami Tymoteusz, największe łydki Turlej, zawodnik Wybrzeża Klatki Schodowej. Cześć, Tymek.
Witam.
Wiesz, skąd to nawiązanie do tych największych łydek?
Prawdopodobnie z tego względu, że znajomi zawsze się śmieją, że najpierw wchodzą łydki, później ja. Pod tym względem jakoś tak wyszło, że masa spada, łydki zostały.
Ale też wrzuciłeś zdjęcie na swój profil facebookowy, gdzie ostatnio te łydki rzeczywiście było widać, nawet zarzucali ci, że to Photoshop, ale nie, to jednak prawdziwe mięśnie.
Tak jest, to są jedyne mięśnie, które mam na łydkach akurat.
Tymek, chyba nie pomyliłem się, albo może się niewiele pomylę. Jesteście jedyną drużyną w FLS, która ma 4 komplety strojów. Skąd to wynika?
W tym momencie mamy 3,5.
Aha.
Jeden komplet mieliśmy pożyczony z zaprzyjaźnionej drużyny Sengamu z Biznes Ligi Śląskiej.
I to chyba pierwszy mecz w tych kompletach rozegraliście.
Tak, to był pierwszy mecz. Drugi komplet mamy nasz oficjalny, który nam zasponsorowała firma Krotur i to jest nasz główny komplet. Przez <clears throat> przypadek jeszcze dostaliśmy komplet z RMF-u i z nadrukami, a jeszcze jedna firma Meister zasponsorowała nam jeden komplet. I tak wyszło, że się złożyło, że 4 komplety są.
To nieźle. Mówić coś data 18 listopad 2015 roku?
18 2015. Oj, teraz w tym momencie nie kojarzę.
Ma to związek z FLS-em. Spotkanie z FC po 40. <laughs>
Tak, nasz pamiętny mecz.
Nie unikniemy tego pytania. Pamiętasz jeszcze to spotkanie?
Tak jest, mieliśmy awans 2 minuty przed końcem, a później się potoczyło tak, że z pierwszego na czwarte miejsce. To w ogóle był zakręcony dzień, dlatego że wtedy, z tego co pamiętam, 3 mecze były równocześnie i podczas tych 50 minut każda drużyna była pierwsza, każda była ostatnia i się skończyło tak, że najlepiej wyszła FC, która ten mecz miała zwycięski remis.
Tak, zgadza się. Tak.
No my niestety straciliśmy głupio dwie bramki, no i straciliśmy awans w tym momencie.
Tak. Z perspektywy czasu możesz powiedzieć, dlaczego ten remis był przegrany? Bo wygrywaliście w tym spotkaniu, no nic nie wskazywało na to, że w ogóle możecie Możecie nie wygrać.
Znaczy, Problemem był taki, że jak mieliśmy dwie bramki, przestaliśmy grać swoje, zaczęliśmy bronić. No a niestety na FLS-ie zdecydowanie łatwiej się atakuje niż broni. No i padła ta bramka, jeszcze z tego co pamiętam graliśmy w osłabieniu, nie wykorzystaliśmy tego, później my dostaliśmy kartkę i FC po 400 to wykorzystała, jeszcze taki, no rzut, chyba rzut wolny, już nawet nie pamiętam, wiem, że no nie było wtedy zabawnie.
Mhm.
<laughs>
No i jak się okazuje, to był początek końca niestety tego wielkiego Amadeusa, bo już kolejne sezony, no to niestety równia pochyła w dół. Przed tym sezonem decydujesz się z Kamilem Zawilińskim na odejście z Amadeusa. Czym spowodowana jest ta decyzja?
No pojawił się pewien rozdźwięk w celach, jakie sobie stawialiśmy. To jest racja, że ta porażka może miała jakiś tam wpływ na następny sezon, bo zmieniliśmy sposób grania. Zawsze, no to zresztą było widać na fanpage'u, wygrywaliśmy mecz przed meczem, a później było tak, że jednak zaczęliśmy podchodzić bardziej poważnie do przeciwników.
To się zgadza.
Niezależnie czy to był słaby, czy dobry przeciwnik, no i się kończyło właśnie jak się kończyło, że niestety te zwycięstwa nie były przekonujące, a później też praktycznie był awans i w czterech kolejkach to jakoś tak się pogubiły punkty, no i niestety Amadeus będzie mistrzem Ligi D, <laughs> na to się zapowiada.
No właśnie, to jest bardzo na razie słabe wykonanie Amadeusa, chociaż wczoraj dogłosili kolejnych zawodników, więc może ta nowa jakość przyjdzie. No i jaki cel tej drużyny Wybrzeża Klatki Schodowej?
No oczywiście Liga A za 2 lata. <laughs> Tym razem planujemy maszerować do końca. Wiadomo, że Liga C już będzie trudniej, Liga B to nigdy nie wiadomo, jak tam losowanie trafi, a Liga A to na początek będzie walka o utrzymanie, jeżeli oczywiście nam wszystko się w planach zgodzi. No bo w tym momencie myślę, że z Ligi D awansujemy. No, tak.
No, myślę, że tak i też za chwilę porozmawiamy o tym składzie Ligi D, a jeszcze mi tylko powiedz, skąd pomysł na nazwę Wybrzeże Klatki Schodowej, no bo umówmy się, bardzo oryginalna nazwa jak na rozgrywki FLS.
<laughs> Na turnieju podczas juwenaliów akurat tak się złożyło, że graliśmy w takiej damsko-męskiej drużynie, jedyna taka drużyna, która była tutaj zgłoszona.
Mhm.
I jakoś tak ta nazwa nam wpadła przez przypadek i tak jakoś się złożyło, że nie wymyśliliśmy lepszej i zostało to.
No, w tym sezonie odpaliliście bardzo dobrze, no bo wygrywacie bardzo przekonująco te wasze spotkania, więc no, jesteście głównym kandydatem do mistrzostwa. Czy jest ktoś w ogóle w stanie wam zagrozić?
Wydaje mi się, że boisko to zweryfikuje, ale w tym momencie raczej jesteśmy faworytem z tego względu, że doświadczenie stoi za nami, ale też jest parę drużyn, które są nieobliczalne, na przykład Pustynne Lisy, które potrafią przegrać gładko, a następnie wygrywają po 20-0 czy tam 24-2. To zdecydowanie jest taka drużyna, która nie wiadomo co zagra do końca, ale wydaje mi się, że wszyscy są w naszym zasięgu bez problemu.
Mówiłeś, że rozminęły się trochę cele w Amadeusa i twoje też, i Kamila. A jak ty byś chciał, żeby ten wasz twór WKS zagrał?
Czy to ma być skuteczność do bólu, czy klepanie piłką?
Przede wszystkim ma nam to sprawiać przyjemność z grania. No wiadomo, że z wygrywaniem jest przyjemność i chcemy raczej tak, żebyśmy to my prowadzili grę i naciskali na przeciwników, niż żebyśmy się bronili i grali z kontry, więc zdecydowanie tak chcemy stłamsić i jak najwięcej bramek strzelić.
Tymek, w takim razie przejdziemy teraz do pytań, które przyszły od naszych uczestników. Marek pyta, jak często grasz na boisku, na którym jesteśmy, na którym odbywają się pyszne gierki, czyli na boisku AGH?
To zależy. Zależy jak czas pozwala i kto zbiera skład. Jeżeli widzę, że są fajne nazwiska, że można, że będzie pyszna gierka, to zdecydowanie można zagrać, bo czasami się trafia tak, że przychodzi się na boisko, wiadomo jak to jest poziom dobry, zapowiadany, a później ani nie można poklepać, ani nic się nie dzieje na tym boisku.
Mhm.
Ale tak staram się 2 razy w tygodniu, jak jest możliwość, to.
No i wspominać o tych nazwiskach, pytanie dalej od Marka. Czy Michał Spasiuk to rzeczywiście najlepszy obrońca w Krakowie?
Jeżeli chodzi o Michała, no to jest dobrym zawodnikiem, ale z Michałem jest tak, że jak się go pozna, na początek bardzo dużo przechwytuje piłek, ale jak się pogra z nim 2-3 razy, to już można dojść do takiego poziomu.
A wolisz grać z nim, czy przeciwko niemu?
Szczerze mówiąc, to chyba jeszcze nie grałem <laughs> przeciwko niemu, tak mi się wydaje, że może z raz, dwa razy.
A, no. Mhm.
Michał fajnie prowadzi grę, można to, jest przyjemność z grania, można poklepać, coś z pomysłem, a przeciwko to też się dobrze gra, bo przede
Jak znasz jego słabe strony, o ile w ogóle są, panie Michale, no to też można je wykorzystać.
wszystkim grając z lepszymi od siebie lub na tym samym poziomie człowiek się rozwija, a stojąc w miejscu się człowiek cofa, więc lepiej zawsze zagrać z lepszymi lub z...
Mhm, to się zgadza. To się zgadza. Marek pyta dalej, trzecie od niego pytanie. Czy na boisku AGH zdarzają się jeszcze perełki, które nie grają na boiskach FLS?
Tak, zdarzają się, że są osoby, które jeszcze nie słyszały o FLS-ie albo nie są zainteresowane graniem w jakichś zrzeszeniach.
Mhm. No i ostatnie pytanie od Marka. Co lepsze? Lepiej męczyć się z kolegami z drużyny i osiągać słabe wyniki, czy grać w drużynie, w której nie zna się nikogo, ale osiągać dobre wyniki? Pewnie najlepiej grać ze znajomymi i osiągać dobre wyniki.
Nie zdarzyło mi się nie osiągać dobrych wyników bez znajomych, bo zwykle jest tak, że stawiamy jednak w pewnym momencie na znajomości, budujemy raczej kadrę tak, że każdy kogoś zna.
Aha.
Bynajmniej no są na przykład na podstawie WKS-u, że jest parę tam bastionów, są Zielonki, jest Amadeus, jest część osób, które z dużych boisk znam. I w Amadeusie też tak było, że były jakby dwa trzony, było otoczenie Pawła i z jego miejscowości zawodnicy i ten skład, który zbieraliśmy sami.
Mhm.
Tam Kamil właśnie dołączył i też chłopaki ode mnie z miejscowości.
Wojtek teraz pyta, w jakich relacjach rozstaliście się z kolegami z Amadeusa?
Nie, raczej nie mamy ze sobą problemów, jeżeli o to chodzi.
Mhm.
No to jest tak, że
Podajecie sobie rękę jeszcze.
tak, nie, oczywiście trzymam kciuki za chłopaków, żeby się utrzymali jak najbardziej. Nie mamy jakiejś tam spiny. No, wyjaśniliśmy sobie pewne sytuacje, no i lepiej było dla nas tak, że rozstaliśmy się w tych relacjach, jakie było. No.
Dalej Wojtek pyta, czy założyłeś sobie ilość bramek w sezonie, czy też asyst?
Nic nie zakładałem. Jeżeli chodzi o bramki, ja wolę podawać, a szczególnie...
Jeśli chodzi o bramki, to Szpilkę będzie jednak ciężko przegonić, ale w asystach jesteś tam w czołówce.
Tak, ciężko będzie przegonić, a z asystami to tak trochę Kamilowi grał na nerwach. <laughs> Ostatnio się skupił na strzelaniu, a tutaj po cichu już go dogoniliśmy z asystami.
Paweł pyta, skąd wzięliście tego Szpilkę?
Skąd wzięliśmy Marcina? Grywam też czasami na hali Wisły i akurat tak się zbieraliśmy czasami i trafił się i okazało się, że jednak lewa noga tam coś potrafi coś kopnąć i zabraliśmy go do siebie.
Tak, tak. Paweł jeszcze pyta, czy WKS nie popełni błędów Amadeusa i dojdzie do Ligi B. Mówić o Lidze A, więc, ale pytanie, czy nie popełni tych błędów Amadeusa.
Wydaje mi się, że jesteśmy na dobrej drodze, żeby nie popełnić tych błędów. Jesteśmy bogaci w te doświadczenia, które zdobyliśmy w Amadeusie i będziemy starali się uniknąć tego, żeby nie skończyć w ten sam sposób, co Amadeus na czwartym miejscu.
Tymek Grażyna z Albatrosa pyta nas, 13 zwycięstw to wasz cel.
Nie zakładamy porażki.
Czy jest ktoś w stanie wam zagrozić w D2? No to już odpowiadałeś, że raczej nie.
Raczej nikt nam nie zagrozi.
Czemu odszedłeś z Amadeusa, no to wiemy. Plan na przyszłość zakłada Ligę BA, no to wiemy, że zakłada.
Tak, jak najwyżej, jak najszybciej, jak najwyżej.
Dla kogo medale w D2? Czy w ogóle śledzisz Ligę D2 tak, żeby wiedzieć, kto tam może ewentualnie powalczyć?
Wydaje mi się, że AS Romy mogą powalczyć o trójkę i do tego jeszcze Black Hawki też wysoko stoją. No i tak jak wcześniej wspominałem, Pustynne Lisy, jeżeli mają kadrę, też mogą sporo namieszać.
Czy śledzisz fanpage innych drużyn? A ja jeszcze dodam, kto prowadzi wasz fanpage i kto jest odpowiedzialny za tą sferę.
Za sferę fanpage'u jest odpowiedzialny Kamil Zawiliński i jeżeli chodzi o pozostałe fanpage, zdarza mi się czasami zajrzeć, jak ktoś akurat polubi, ale tak, żebym sam chodził i grasował po fanpage'ach, to raczej rzadko.
Tymek, dziękuję Ci za rozmowę. No i co, za kilka sezonów spotykamy się znowu i rozmawiamy o Lidze A.
Tak jest, jak najbardziej. Dziękuję.
Dzięki serdeczne. W tym momencie przyszła kolej w programie na najładniejsze bramki i na najładniejsze interwencje pierwszego miesiąca rozgrywek.
Przechodzimy do statystyk z szóstego tygodnia rozgrywek i zaczynamy tutaj od Ligi A. Cybermachina, 4 mecze z 34 i TB Edukacją. Jedno zwycięstwo, 3 remisy i 0 porażek.
No tak, można powiedzieć, że świetny bilans. Mało który zespół pewnie może pochwalić się takim bilansem, a warto odnotować, że te remisy, no to te dwa pierwsze były zwycięskie, no bo one dawały awans do dalszych, do finału Pucharu Ligi, potem zwycięstwo w tym finale, więc Cybermachina potrafi grać z tymi najlepszymi.
I ma patent na nich.
Ma patent, no w tym tygodniu niewiele brakowało, a byłoby zwycięstwo i ten bilans byłby jeszcze bardziej okazały.
Ciekawa sytuacja z Rafisem, prawda? Bo to najlepszy start od kilku sezonów tej drużyny.
Tak, nie zdarzyło się jeszcze w lidze, aby Rafis w historii by Rafis nie zanotował porażki w pierwszych 6 meczach, a taką właśnie serię notuje w tym momencie.
W historii.
Ostatni raz taka sytuacja miała miejsce jeszcze w lidze B, no a było to w 2012 roku, a więc bardzo dawno. Zdarzały się dłuższe serie meczów bez porażki, natomiast ich też nie było zbyt wiele, ale no na pewno ten początek sezonu Rafis może zaliczyć do udanych.
Piomet kończy swoją serię, to Liga B1 po 5 wygranych, w końcu przegrana z Bokka.com.pl.
Tak, przegrana z Bokka.com.pl, no i też warto odnotować zmianę lidera, bo w tym momencie ta porażka skutkowała tym, że liderem został zespół Football Heaven Bar, no a Bokka.com.pl po słabym starcie już pnie się w górę tabeli. Nie jest to jakaś wielka sensacja, że Bokka.com akurat z Piometem wygrała.
No ja też przed sezonem zapowiadałem, że ta drużyna na pewno będzie w czołówce. Wszystkie problemy są prawdopodobnie za nimi, więc najlepsza droga do tego, żeby powalczyć o strefę medalową. Ciekawa statystyka dotycząca Wiktorii.
Tak, ostatni raz tylko jeden gol został strzelony 23 spotkania temu w meczu ze szkolnymi nawijaczami, no i tak w tym sezonie zespół ten coraz gorzej, coraz gorzej w ofensywie. Strzelał 5, 4, 3, 2, no i teraz jedną bramkę, a więc droga do Ligi C
Zakłady bukmacherskie przestały przyjmować zakłady, ile bramek strzelą w następnym spotkaniu.
w następnym spotkaniu.
Golden Drag, najwyższa porażka w historii. Wiemy też, że ten zespół był osłabiony w tym spotkaniu, więc pewnie dlatego tak wysoka przegrana.
Tak, no i nigdy ta drużyna nie straciła 9 goli, teraz to się zmieniło.
La Furia Roja, najwięcej straconych goli od Hoho od 2014 roku.
Tak, wtedy Furia straciła z Drink Teamem B 17 bramek, teraz z Football Heaven Bar tych goli straconych 11, jeszcze po drodze był mecz z Wilo i tam było straconych 10 goli. Natomiast no, aż 11 goli, no to trzeba cofnąć się o blisko 2 lata.
I o ile do formacji ofensywnej nie można mieć pretensji, o tyle formacja defensywna zawodzi od początku sezonu. Pink Bowling, 5 porażek z rzędu i to jest niechlubny rekord tej drużyny.
Nie mogą się Pinki odnaleźć w tym sezonie i rzeczywiście no, coraz, coraz trudniejsza sytuacja tej drużyny.
Max Apartment, wiemy, że kroczy od zwycięstwa do zwycięstwa do...
Z wyjątkiem poprzedniego tygodnia.
Tak, gdzie 7 bramek stracili, zremisowali z Płaszowem. 15 goli, rekord tej drużyny.
Tak, to jest najwięcej strzelonych goli w historii zespołu. 7 z tych bramek strzelił Grzegorz Grzesiak.
Mówiliśmy o bardzo dobrej defensywie drużyny BKS Team i ona rzeczywiście w ostatnich meczach była wyśmienita. I w poprzednich 4 meczach stracili 4 gole, a teraz w jednym spotkaniu taką samą ilość z drużyną Korkociągi.
Tak, no i to był bardzo, bardzo ważny mecz w lidze C1, mecz na szczycie. No ale drużyna Jacka Gabrysia ciągle zaskakuje pozytywnie i widać już, że w tym sezonie to już celem nie jest piąte czy szóste miejsce, a celem strefa medalowa co najmniej.
To już na pewno... Tak, dokładnie. Strefa medalowa. GST, strzelecki rekord, 15 goli w jednym meczu. Poprzednio tych goli strzelili 12.
Tak, to było jeszcze w lidze D i to jest mecz z DHL-em i jednocześnie jest to najwyższa porażka DHL-u w historii, natomiast DHL grał w tym meczu w pięcioosobowym składzie i jeszcze zgłoszonym w ostatniej chwili zawodnikiem.
To Amadeus, niestety niechlubny rekord. Pierwszy raz zakończyli mecz futbolowy Lidze Szóstek bez strzelonego gola. No,
No i Amadeus pojawia się tutaj co tydzień w jakimś negatywnym znaczeniu. Zobaczymy, czy w kolejnych tygodniach będziemy informować o przełamaniu Amadeusa i przerwaniu pasy porażek.
miejmy nadzieję, bo cały czas pamiętamy tą drużynę, która aspiracjami sięga wysoko.
Tak, natomiast to, co było nieszczęściem jednych, czyli brak gola Amadeusa, było szczęściem drugich i CCKS Chłopy po raz pierwszy w historii zagrały na 0 z tyłu.
Nie ma lipy, nie traci gola, no i to na pewno musi cieszyć kapitana Rafała Furgała.
No tak, długi czas zespół ten czekał na czyste konto, teraz się udało i to jeszcze o tyle istotne, że udało się to w meczu z rywalem, który ostatnio niemal lipy pokonywał, a więc z FC Butchers.
Sęk Team. W pierwszych odcinkach magazynu mówiliśmy o tym, jak dużo osób przychodzi na mecze tej drużyny, zawodników, no ale niestety nie przekłada to się na jakość, bo 7. porażka z rzędu.
Tak, w tym sezonie 5, w poprzednim 2, no i Sęki czekają na przełamanie i tak jak mówiliśmy o Pink Bowling w lidze B2, no to tak Sęki w lidze C3 są w coraz trudniejszej sytuacji.
Rzezimieszki i Łobuzy goszczą w naszych statystykach. Wygrywają drugi mecz rzędu, a ta sytuacja ma miejsce po raz pierwszy od 46 gier. To naprawdę szmat czasu, bo to 3 sezony chyba.
Ponad 3 sezony, tak, no a zresztą mówiliśmy o tym, że Rzezimieszki mają już najlepszy sezon właśnie od 3 sezonów. Tych triumfów podwójnych, no to zespół Seryjnie ogólnie w ogóle nie odnosił w ostatnich czasach, no i ta statystyka jest tego potwierdzeniem.
No i przechodzimy teraz do statystyki dotyczącej zielonych muchomorów, które to w siódmym tygodniu rozgrywek będą grały swój mecz z zakręconym rogalem.
Tak, no i Zielone Muchomory straciły w 6 meczach 73 gole, czyli blisko dwa razy więcej niż kolejny w klasyfikacji zespół pod względem najgorszej defensywy. No i tym zespołem jest, jednym z dwóch jest właśnie Zakręcony Rogal, więc te zespoły spotkają się w przyszłym tygodniu, więc będzie okazja, by statystyki ofensywne podreperować zarówno z jednej, jak i z drugiej strony.
Pustynne Lisy pierwszy raz osiągają wynik dwucyfrowy, poprzednio strzelili maksymalnie 9 goli w jednym meczu.
Tak, no i jeśli już strzelały dwucyfrówkę, no to od razu ustanowiły rekord tego sezonu, gromiąc Yoho Cats 24-2.
Augustyn trzeci raz z rzędu 7 strzelonych goli, wyniki 7-0, 7-1 i 7-0.
No po nie najlepszym początku KS Augustyn trzeba powiedzieć, że odpalił i tutaj też jeden z obserwatorów meczu Augustyna mówi, że powinno być teoretycznie 3 razy po 7-0, bo tam ta jedna bramka gdzieś tam w kontrowersyjnych okolicznościach padła, gdzie podobno wyszła piłka na aut, no ale a sędzia, no to by była ciekawa, tak, dokładnie, byłaby jeszcze ciekawsza ta seria.
No to byłby fantastyczny wtedy. Szczęśliwa siódemka. Kabaret gości, zawsze się cieszymy, jeżeli możemy powiedzieć kilka ciepłych słów o tej drużynie. Trzeci raz w historii bez gola, poprzednio Zabanku i Geo, no tym razem niestety niechlubny rekord.
Tak, i jeśli chodzi o kabaret, no to kabaret w tym momencie przegrał 2-0 Zbrowanie i jak wyliczyli statystycy już tutaj typowo związani z AKS-em Kabaret po 315 dniach AKS Kabaret zszedł z boiska pokonany.
2-0 Zbrowanie. Czyli popularne dziady powoli spadają tam, gdzie ich miejsce, czyli na dziewiąte miejsce. Chyba chcieli na dziewiąte miejsce zająć na koniec sezonu. Z tego co pamiętam.
No takie albo 10. minimum, tak.
Albo dziesiąte minimum. Zobaczymy. No i Armagedon po raz pierwszy gra na 0 z tyłu.
Tak, Browanie zaliczyło mecz na 0 z tyłu, zaliczyło też na 0 z tyłu mecz, zaliczył Armagedon. No i ten zespół też tak w kratkę, no ale ten tydzień udany.
Przed nami w tym momencie prezentujemy sylwetkę gracza tygodnia.
Na koniec magazynu tradycyjnie najlepsze, najśmieszniejsze zagrania minionego tygodnia. Widzimy się za tydzień. Do zobaczenia.